Ja teraz chciałem cię um, porozmawiać z ciebie. Jedna historia z, z moim życiem. Kiedyś ja podróżyłem za cały świat rowerem. To było wspaniałe doświadczenie. Kiedy kończyłem moje, moje studia, a przed tym zaczynałem dla jedne, jeden rok obejrzeć i podróżować przed cały świat. Ja zaczynałem podróżować od domu, o mojej ma- o moje ojciec, moją matkę, moje same dom, gdzie się urodziłem, a to znaczy gdzie spędzałem wiele czasu moje życie. I drugi kraj, który, który ja podróżyłem, to było Polsce. Oczywiście, bo to jest bardzo około Niemiec. I chciałem podróżować aż do Chin. I miałem tę wizję, miałem ten zamiar, tej myślenie, że to by było fajnie, gdyby ja mogę spotkać się z moją babcią, z moim dziadkiem i moją rodziną w Polsce. Strona rodziny, moja matka, mieszka w Polsce i gdyby to nie by było wspaniale pojechać tam z rowerem. I tak się udało. W końcu kilka tygodni mi to trwało, aż żeby spotkać się um, u Wielkanoc z moją rodziną w Polsce. Tam spędzałem jeden tydzień, odpuszczałem, relaksowałem i babcia mnie um, robiła, gotowała najlepsze danie, które uh, zawsze gotowała dla mnie w moim życiu. Jak, jak tam przyjadę, jak my przyjemy z Niemiec, zawsze najlepsze danie gotuje i nawet jak nie ma wiele siły, sile, siły, stoję w kuchni, pracuję bardzo ciężko, żeby nam dać jakieś szczęście, żeby nam dać um, miłość, bo w Niemiec my mamy te, takie, zda, takie zdanie Liebe geht durch den Magen. I to znaczy, że miłość pochodzi przed twoje bucha, bu, twoje uh, mm, ciało, można powiedzieć. Przed twoje ciało. To znaczy, jak się gotuje czegoś dla drugiej, to jest możliwość nie tylko dać czegoś do jedzenia, ale też to jest możliwość dać miłością. To jest bardzo wspaniała sprawa, ja myślę. Ja zawsze staram się używać tej metody. Na, na przykład, kiedy miałem, kilka lat temu, jak miałem dziewczynę, to starałem się zawsze gotować śniadanie dla jej i dla mnie i dla, i dla gości, bo to jest możliwość um, robić taką atmosferę um, z miłością i z harmonią. I zawsze ona była bardzo wdzięczna dla to i ja też lubię i lubiłem gotować dla, dla drugich. Zawsze tak robiłem, nie tylko dla dziewczyny, tylko też dla mojej rodziny. I nie zależy kto. Też bardzo lubiłem, jak spędzałem czas podróżować. Um, wiele ludzi gotowali, gotowali dla mnie. One, uh, oni um, chcieli, że przyjdę razem z nimi do swojego dom, do swojej rodziny, jak byłem w Iranie. Te ludzie są bardzo wspaniale, bo one lubią pomagać ludziom. Tak, tak ja czułem. Na, na, całe, na, na wiele krajach myślę i widziałem, że jak ja pojadę z rowerem, to zawsze ludzie bardzo chętnie pomagają mnie i czują się bardzo dobre. I ja daję jemu, je, je, jemu możliwość czuć się do, dobry, szczęśliwy i pomagać. I um, ja wierzę, że jak się czegoś daje drugimi, to to wraca do nas kiedyś. Może e, fakt jest taki, że Czyli ja dużo gotowałem dla drugich, jak ja sam um, podróżowałem przed świecie, ludzie bardzo chętnie gotowali dla mnie. Ja to nie, ja to nie pragniałem, ja nie chciałem, żeby teraz gotu, gotować dla mnie, ja chcę, że, chcę coś do jedzenia. Nie, ja tak, ja nie tak pytałem, ja miałem pieniądze, że, że, czyli jak nie ma żadnej, jak, jak na zwykle szukam swoje same własne jedzenie. Idę do sklepu i kupuję czegoś. Miałem też e, mały aparat, z którym mogę, mogę gotować moje własne jedzenie, ryż albo e, jakieś owoce, tak było. Ale zawsze ludzie przyjech-, przy, przy, przyjechali do mnie i tak robili. I może ja to uczyłem się z moją babcią, bo ona tak chętnie e, spędzała czas i spędza czas dla drugich, dla swojej rodziny i nie tylko na swojej rodziny, ale na ludzi w końcu. I nawet jak nie ma wiele siły, siły, nie się poddaje, nie się nie lamentuje, tylko bardzo chętnie daje. To jest bardzo wiele men- mentalność, to znaczy wiele, to jest bardzo uh, doskonale, wspaniale myślenie, charakter, zna, znaczenie charaktery. Ja myślę tak. I tak um, jak ludzie podróżyli w, przed Niemiec, ja zawsze starałem się um, pomagać je, jemu, żeby oni mo, mo, mogą przyjechać do nasz dom, że ja gotuję dla niej, dla jej, że ja daję prysznic, <clears throat> że daję um, łóżko i relaksowanie. Tak było. Zachęcam ciebie też pomagać, gotować dla innych. Wiesz, gotować jest czegoś, który może dać wiele szczęścia, nie tylko smak, tylko e, to jest jakiś symbol miłości. W tym tygodniu ja byłem głodny. Ja pochodziłem do, do kuchni i tam był jakiś mnich i on od razu, on, on, on siedział na u stole i od razu on lecił i um, wziął tela, talerz i on dał mnie jedzenie. Dał, dał mnie, co było, wszystko co było, żeby ja czuję się Dobry. I ja się czułem jako dziecko w tym momencie. Ja czułem się takie kochany o, o tym mnichem. Myślałem, że to nawet jakiś mój ojciec, jak mój ojciec teraz e, pomaga mnie. To znaczy, że teraz mogę mówić, mogę powiedzieć, że ja miałem kiedyś moje ojciec, ja mo, miałem moją matkę i, i zawsze jeszcze mam, ciągle ja mam, ale teraz ja żyję o, razem z bardzo dużo, wiele brata, siostry, ojciec, matko. Czyli matka nie musi być kobieta. Matka też może być e, w sensie, ja mam nadzieję, że rozumiesz, co ja mówię, że jak ktoś leczy twoje e, ból, jak może noga boli i ktoś pomaga e, cię dla to, to jest jakieś jako matka. Tak, te, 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 te miłość jest ku miłości matko. I ja też, ja jestem mężczyzna, ale mogę, też mogę kochać jako matka w, w różne sytuacje. I może kochać jako ojciec. Ważne jest kochanie, pomaganie, dobre wole. I to jest to, co robi nasze życie warto żyć. Nie jest, wszystko nie zależy, czy ja jestem najlepszy, czy nie, czy jak smakuje moje jedzenie. Ja wiem, że jak podróżowałem przed świat, były sytuacje, za kilka tygodni ja tylko miałem ryż. Jak byłem, jak byłem w Laos, takim wielkim krajem, gdzie, gdzie są, ludzie są bardzo biedni. Oni tak, tak chętnie mnie pomagali. Ja, nie wie, ja nawet nie pytałem, bo ja miałem jedzenie, ale oni nie mieli bardzo wiele, tylko może ryż i to już wszystko, ale dali mnie trochę swoje jedzenie. Ja nie pytałem o tego, nigdy nie pytałem, ale ja czułem się bardzo dumny i czułem się bardzo kochany, nawet o, nawet w tej sytuacji. I ja, ja myślę, że jak się daje czegoś, to się, to, to wraca do, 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 do nas.
Ja myślę, że jak ktoś prosi o czegoś, to to nie, to nie jest e, droga do bogate życie. Prosić nie jest problem. My wszystkimi musimy prosić o czegoś, ale jak coś, jak coś um, przyjdzie do nas, jak ktoś daje czegoś do nas, to jest, bo kiedyś to daliśmy ktoś innym. Tak ja myślę. To jest pisane w e, Pismo Święte też, czy nie? Tak. I żyć, żyć z tym sposobem jest najważniejsza sprawa. Zachęcam cię próbować to i dziękuję ci, że miałeś te cierpliwości posłuchać te nagranie. Dziękuję ci bardzo. Życzę ci wszystkiego najlepszego, wszystkiego szczęścia i miłości i do zobaczenia.